Wchodzimy na stronę rodzic.eprzedszkole.com.pl i klikamy na dole Zarejestruj się. I tu mamy trzy możliwości. Dwie pierwsze to bezpośrednie logowanie się do aplikacji. Pierwsze przy użyciu swojego konta Facebook. Wystarczy kliknąć tutaj i użyć danych dologowanych do Facebooka. Podobnie sytuacja ma się w przypadku konta Google. Klikamy i używamy danych do logowania do Google'a, by zalogować się do aplikacji eprzedszkole.com.pl dla rodziców. Trzeci sposób to założenie tradycyjnego konta. Wybierając ten sposób, podajemy swoje dane. Adres e-mail, imię, nazwisko to są pola obowiązkowe. Dodatkowo możemy podać swój numer telefonu do otrzymywania powiadomień SMS-owych z placówki. Obowiązkowo zaznaczamy pole Akceptuję regulamin. Gdy wszystko gotowe, klikamy Zarejestruj się. Jak mówi komunikat, na podany e-mail został wysłany link aktywacyjny, dlatego teraz sprawdzimy skrzynkę odbiorczą swojej poczty. Widzimy e-mail z e-przedszkola. Jeśli go tu nie ma, warto przejrzeć folder spam. Klikamy. Tu widzimy link do ustawienia hasła do swojego konta na e-przedszkolu. Klikamy go i przechodzimy do podstrony, gdzie ustalamy nowe hasło do swojego konta. Podajemy nowe hasło i klikamy Zapisz. Hasło zostało ustawione. Teraz możemy zalogować się do swojego konta. Używamy podanego wcześniej adresu e-mail i ustawionego hasła. Klikamy Zaloguj. Gotowe! Po zalogowaniu nie pozostaje nam nic innego, jak dodanie profilu swojego dziecka. Jak to zrobić? Pokazuję w kolejnym filmie.